Witam gorąco w dwudziestym czwartym odcinku serii Craftnews. Jak zwykle świeżości ze świata Minecraft i ciekawostki. Przypominam, że wszystkie odcinki można obejrzeć w jednej playliście, do której link znajduje się w opisie. Bez owijania w bawełnę, zaczynajmy. drugiego września dwa tysiące czternastego roku wyszła duża aktualizacja jeden kropka osiem. Trzeba było czekać aż pięćset czterdzieści pięć dni, byśmy mogli zagrać na pełnoprawnej wersji jeden kropka dziewięć. A co tak naprawdę wprowadza tak zwany Combat Update? Jak sama nazwa wskazuje, update będzie związany głównie z bijatykami. Od teraz możemy zobaczyć na ekranie dwie zamiast jednej ręki, wciskając przycisk F. Możemy poruszać się po mapach, używając wcześniej przygotowanych skrzydeł. Uprawy są wzbogacone o buraki, z których możemy zrobić zupę oraz chorusy. Świat kresu jest teraz bardziej rozbudowany także o nowe bloki tam występujące oraz mob, nowe moby, czyli shulkery. Teraz na zimnych biomach możemy spotkać iglo generowane przez grę. Wprowadzono między innymi dwieście nowych dźwięków. Mówię to w wielkim skrócie, gdyż więcej świeżości przedstawiłem w poprzednich odcinkach i wymieniłem między innymi nowe strzały, bloki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków. Zmiany także na stronie minecraft kropka net. Już teraz można testować nową wersję strony pod adresem beta kropka minecraft kropka net. Strona cechuje się większą przejrzystością, minimalistycznym stylem znanym tym z systemów Microsoftu. Ogólnie mówiąc, wygląd jest bardziej nowoczesny. Będzie można zmienić język strony, w łatwiejszy sposób pobrać i zakupić grę, a także powiązane produkty jak Story Mode czy Realms. Zwłaszcza w Polsce to może być odczuwalne, gdyż wprowadzono kilka nowych walut, w tym także polskie złote. Można spekulować, że konta minecraft kropka net zostaną na stałe przypisane do konta Mojang i od tego czasu nie będzie śladów po starym systemie kont. Nowe zestawy LEGO Minecraft już są dostępne do kupienia. Pudełka z zabawkami z licencją Mojangowej gry będą zawierały między innymi klocki do budowy fortec, kawałków netheru, wiosek, kresu, dżungli czy nawet podziemi. Możecie wydać dwa dolary na chleb lub na paczkę skinów do Minecraft Pocket Edition. Co wybieracie? No oczywiście, że skiny, no po co komu chleb? A tak na serio, jeśli macie na zbyciu dwa dolary, to od niedawna można zakupić Redstone Specialists, czyli paczkę skinów przeznaczoną dla fanów czerwonej metamf-, tego czerwonego proszku, czyli Redstone. Żeby tworzyć trójwymiarowe gry, zazwyczaj potrzebny jest do tego jakiś silnik graficzny, dla przykładu darmowy Unity lub bardziej zaawansowany Unreal Engine, na którym zostały wydane tytuły takie jak BioShock Infinite, Borderlands, SWAT cztery, Mirror's Edge, a nawet gry z serii Mass Effect czy Tom Clancy's. Dla przykładu, gdybyśmy cofnęli się do dwa tysiące jedenastego roku, to nieraz byśmy widzieli reklamę Battlefielda trzeciego, w której przedstawione były genialnie wyglądające eksplozje i zniszczenia. I jej chwaliło wtedy silnik Frostbite dwa, który za to wszystko odpowiadał. Wróćmy jednak do Unreal Engine, dokładnie czwartej edycji. Mianowicie w piętnaście godzin został stworzony Minecraft w oparciu o właśnie ten silnik.
Alcatraz, czyli autor projektu, powiedział, że nie jest to stuprocentowa replika, za to większość tekstur została znaleziona w internecie i została lekko zmodyfikowana. Do tego twórca zachwala, że jest działający generator map oraz seedy. W teorii można zagrać, lecz bez zwierzaków do zabijania czy opcji craftingu. Jest to bardzo podstawowa forma gry, gdzie możemy kopać, ścinać drzewa czy stawiać nowe to bloki. Warto wspomnieć, że pojawiły się też wersje Minecrafta od innych twórców na różnych silnikach, takich jak CryEngine czy wspomniane już wcześniej Unity. Linki do wszystkich materiałów znajdują się oczywiście w opisie. Wiem, że czekacie na serię Craftnews i chcielibyście mieć nowe odcinki jak najszybciej, więc następny pojawi się w roku dwa tysiące siedemnastym. Zapraszam na mojego Facebooka i koniecznie zachęcam do zostawiania lajków i komentarzy. Link oczywiście w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!